Cześć.
Jak ci wieczór mija?
A, wiesz co, spokojnie. Troszkę nudno, ale jest okej.
Tak?
A u ciebie?
Też bardzo dobrze. A ile masz lat?
A zgadnij.
30?
Nie, troszkę mniej.
25?
28, a ty?
No ja 14.
No, spoko.
Tak? A po co siedzisz na OME?
Mi to Słucham?
Po co na OME siedzisz?
No tak, chciałem pogadać, poznać kogoś. Wiesz, a ty?
No ja też, ja tak samo. Tak, dla zabicia nudy czasu.
Aha, czyli tak czas zabijasz bardziej, tak?
No, no.
I co, poznałaś kogoś fajnego?
Nie. Jeszcze nie. A jeszcze dużo czasu przede mną.
Czemu?
Przed nami jest cała noc.
A, no tak. Słucham?
Nic, nic.
Jak masz na imię?
Martyna, a ty?
Kuba, miło mi poznać.
Mi również.
Masz mega ładny uśmiech.
Dziękuję. A skąd jesteś?
Słucham?
Skąd jesteś?
Z Podlasia, a ty?
Z Mazur.
O, to w sumie niedaleko.
No, bliziutko.
No, można by się spotkać.
Tak? Po co?
No tak o, spotkać i pogadać.
A.
No wiesz, jakbyś tam chciała i miała czas kiedyś.
A to nie jesteś za stary?
Słucham?
Żeby się spotykać z czternastolatką?
No co, już spotkać się można. Przecież to nic złego, nie?
A podniesiesz ręce do góry?
Słucham?
Podniesiesz ręce do góry?
No jasne.
Dobra, dzięki.
A co?
A nic, ja bezpiecznie się czuję.
Nie no, co ty, ja nic nie robię.
No to dobrze.
A co miałbym robić?
Nie wiem, tutaj dziwne rzeczy są.
No, wiesz, no tutaj, no nie no tak, są różni ludzie, to fakt.
No, a czym się interesujesz?
Oj, mam dużo zainteresowań. Przede wszystkim informatyka, motoryzacja, sport, fotografia. Lubię czytać w sumie, nie? Kino jakieś.
A co lubisz czytać?
Wiesz co, głównie książki historyczne. A ty?
No, ja lubię romansidła czytać.
A, fajne.
Fajne.
No wiesz, czasami fajnie jest poczytać, nie?
No, przynajmniej czytać.
A często czytasz?
Co?
Często czytasz?
No, przed snem sobie czytam.
No ja to bym po takim czymś nie zasnął.
A, no ja zasypiam.
No to wiesz, to kurde, to za bardzo erotyczne.
Erotyczne?
No takie romansidła to raczej są.
Nie, no nie, ja mam takie, wiesz, ja mam bajki.
A, bajki.
Takie, no.
No, okej, okej.
Wiesz, Miraculum na przykład.
Słucham?
Miraculum.
Nie kojarzę.
No.
Mm.
A lubisz bigos?
Słucham?
Lubisz bigos?
Czy lubię bigos?
Tak.
Lubię, no to tak. Czemu nie? A ty?
Ja też.
No, to fajnie. Ale masz mega ładny uśmiech.
No, dziękuję. A lubisz pasztet z królika?
Pewnie.
Ja też.
Pasztecik jest pyszny.
Karkówka też jest dobra. Kaszanka.
Wiesz,
O, kaszankę to bym sobie zjadła.
wiesz, mięso z królika podobno jest zdrowe bardzo.
Mówisz?
No, czekaj, co słuchawki.
A to ty bez słuchawek siedzisz.
Tak, no bo tak słyszałem, ale tak nie zawsze dobrze. No,
A lubisz święta opłatkiem się dzielić?
no jasne. W ogóle święta lubię każdy.
Tak.
No. A ty?
No ja tak średnio właśnie.
Czemu?
No tak niezręcznie się czuję zawsze.
No czemu?
No jakoś tak.
Hmm. Ja to byłbym fajnie, że tak się dzielić płatkiem.
Opłatkiem?
No, lubię święta. Nie wiesz, nie. No.
No, no.
Fajna sprawa. Ja to lubię.
A do kościoła w niedzielę chodzisz?
No, chodzę. A ty?
No, ja też chodzę.
No, fajnie.
Lubię.
No, też lubię.
Codziennie do ten... Na jakieś drogi krzyżowe coś.
No nie, no to drogi krzyżowe to się chodzi, ale to wiesz, to nie teraz.
<coughs> Dzięki za rajda.
Nie?
Co?
Mówię, drogi krzyżowe to się chodzi, ale to nie teraz.
Do czego się chodzi?
Mówię, drogi krzyżowe to się chodzi.
A, tak, tak, oczywiście, że tak.
No. Ale to jeszcze nie czas.
No. Ja to jestem naprawdę zagorzałą chrześcijanką.
Tak? No to fajnie.
No.
No, fajnie robić taką dziewczynę.
Jakieś, wiesz, postanowienia, wszystko. To tak, to trzeba trzymać.
No tak, no pewnie. Jasne. Co?
Co? No nic, pozytywnie. Słuchaj, ten obrazek mi się podoba z tyłu.
A, no.
A mogę ci go zabrać, jak u ciebie będę?
Pewnie. Nie ma problemu. Możesz wziąć, jak ci się tak podoba.
Mogę Jezuska zabrać?
No, jak ci się tak bardzo podoba, to możesz.
Ale ze ściany ci go zerwę normalnie.
No jak chcesz, to możesz wziąć, no jak potrzebujesz.
No dobra. Co ty tak obrazki rozdajesz?
No, jak ktoś potrzebuje, ja to daję.
No to fajnie w sumie.
Nie. Czemu mam nie dać?
No oczywiście, że tak. No ja bym ci nie dała na przykład.
No, wiesz, no. Ja mam swoje.
A lubisz jajka strusia z patelni?
Nigdy, nigdy nie jadłem, nie wiem.
Nie. No nie, ja lubię.
Często jesz?
No. Tak 2 razy dziennie.
To mi kiedyś zrobisz.
No. Tak może być.
Super.
No to moja mama mi robi, ja nie umiem w sumie.
Nauczysz się.
No, tak za 5 lat. A podniesiesz ręce? Możesz tak podtrzymać?
No dobrze.
No, tak przez całą rozmowę.
A czemu?
Tak jakoś bezpieczniej.
No, nic nie robię.
Nie, no co miałbyś robić? Po prostu ja tak lubię, wiesz.
No to dobra.
Może po ślubie ci ugotuję.
Okej, może być.
Tak?
Ślubie.
No to spoko.
Nie mam nic przeciwko, poczekam.
O. A myślisz, że warto czekać do ślubu?
Oczywiście, myślę, że tak.
Ja też tak uważam.
Przynajmniej trzeba się starać.
No, ja to bym chłopaka za rękę nawet nie złapała przed ślubem.
Nieźle.
No. Ja mam takie postanowienia.
Fajnie, fajnie, fajnie. Podobasz mi się.
Mm?
Mówię, podobasz mi się.
Dzięki. A lubisz zakonnicę?
Znaczy jak to lubię?
No, siostry zakonne.
No nie, no lubię, no czemu mam nie lubić?
No bo ja to zawsze tak w głębi serca wiedziałam, że chcę iść do zakonu.
No to czemu nie idziesz?
No byłam 14 lat.
To jeszcze możesz, już możesz pójść, już możesz, będziesz chciał iść?
No będę.
No, szkoda, szkoda.
Tylko jest problem, bo jestem bi, no.
Bi jesteś?
Mhm.
No to faktycznie trochę, trochę kiepsko.
No trochę kiepsko.
Raczej nie pójdziesz.
Ale może czasy się zmienią jeszcze. Może jeszcze będzie można.
No może, może, może. No.
No.
Chociaż, no ale kto to wie, chociaż raczej będzie ciężko.
A ręce do góry.
A druga? Dzięki. Mam nadzieję, że jesteś tam na tyle wysportowany, żeby tak podtrzymać.
No tak, jestem, chociaż ciężko się powstrzymać.
Przed czym?
No wiesz.
Co?
No wiesz, przed czym.
No przed czym?
No żeby tego nie zrobić.
Czego?
No wiesz.
No nie wiem.
No żeby się nie bawić.
Czym?
No wiesz czym, ojeju.
Widzowie, ja przepraszam, ja wiem, że to mogło być mocne, jakbym to pociągnęła, ale ja po prostu... <clears throat> A Jezusek na ścianie patrzy? Jezusek patrzy, no. <clears throat> Nie, po prostu, no nie. Błagam, niech ktoś to zszotuje. Przebił Sylwestra, przebił potężnie. Ja po prostu... Ja też mam nadzieję, że ktoś to zszotuje. O Jezu. Ja współczuję całemu Podlasiowi. No, ja nie, nie, widzowie. To nie. <laughs> To nie na moje siły. Jezusek płacze.